Mury już stoją, teraz czas na wykończenie wnętrz. Nowe przedszkole w Głogówku rośnie w oczach, a uczęszczać ma do niego aż sto dziewięćdziesiąt dzieci. Wcześniej gmina korzystała z przestarzałego budynku, który nie spełniał standardów. Znajdujący się przy zamku Oppersdorfów obiekt ma otworzyć się już we wrześniu.
Do tego budynku przeniesie się siedziba publicznego przedszkola numer cztery w Głogówku, które do tej pory znajdowało się w budynku, który nie należy do gminy Głogówek i byliśmy tam niejako kątem i tutaj zaistniała potrzeba unormowania tej sytuacji. Całość zamierzenia inwestycyjnego to czternaście milionów złotych, w połowie finansowane ze środków rządowego programu Polski Ład, a w połowie ze środków budżetu gminy. Posiłkujemy się tutaj kredytem, natomiast to jak najbardziej, myślę, rozsądnie wydane pieniądze, bo inwestycja jest inwestycją w naszą przyszłość.
Kierowaliśmy się tym, że blisko jest zamek. Nie chcieliśmy zaprojektować tego nowoczesnego przedszkola, bo takie też projektujemy. Zaprojektowaliśmy przedszkole właśnie nawiązujące bryłą do zamku, co naszym zdaniem i ówczesnej pani konserwator zabytków wydawało się idealnym rozwiązaniem. To przedszkole jest jedno z naszych największych, to jest przedszkole dla stu dziewięćdziesięciu dzieci, żłobek i przedszkole. Dlatego stąd powierzchnie muszą być duże, sale muszą być duże, całe zaplecze i dodatkowo gabaryt tego budynku podyktowany jest tym, że za nami jest widoczna sala, która będzie też wielofunkcyjna.
Zmierzamy do szczęśliwego końca. W pierwotnych założeniach mamy uruchomienie tutaj placówki we wrześniu tego roku i mam nadzieję, że ten termin okaże się realny. Natomiast jak w przypadku tak dużych przedsięwzięć budowlanych, no jeszcze różne niespodzianki mogą nas czekać. Mam nadzieję, że ich unikniemy.